Zadanie sześćdziesiąt trzy kropka jeden. Informator maturalny matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Andrzej ma w szafie cztery koszule, czerwoną, żółtą, niebieską i zieloną, trzy pary spodni, niebieskie, czarne i szare oraz pięć par butów, czarne, szare, zielone, czerwone i niebieskie. Andrzej wybiera z szafy zestaw ubrania, jedną koszulę, jedną parę spodni i jedną parę butów. Zestawy ubrania wybierane przez Andrzeja określamy jako różne, gdy będą różniły się kolorem chociaż jednego rodzaju elementu ubioru w zestawie. Polecenie. Liczba wszystkich możliwych różnych zestawów ubrania, jakie może wybrać Andrzej, jest równa i mamy cztery odpowiedzi do wyboru, a na grafice mamy przedstawioną zawartość szafy Andrzeja. Czyli tak, najpierw Andrzej wybiera koszulę, może ją wybrać na raz, dwa, trzy, na cztery sposoby. Dalej wybiera spodnie, spodni ma trzy rodzaje, więc na trzy sposoby może wybrać. I wybiera buty, butów ma pięć rodzajów, więc na pięć sposobów może wybrać buty. Pomiędzy tym iloczyn, czyli mnożymy wszystkie, wszystkie możliwości, dwanaście razy pięć to jest sześćdziesiąt, czyli wszystkich możliwości ubrania Andrzej ma sześćdziesiąt. Zaznaczamy odpowiedź C.